Jeśli jesteście świeżymi użytkownikami iPhone'a, albo wręcz przeciwnie, używacie go nawet dłuższy czas, to myślę, że dzisiejsze wideo wyjątkowo Wam się spodoba, ze względu na to, że będę chciał się z Wami podzielić moimi ulubionymi trikami, które możecie wykorzystywać na iPhone'ie. Dlaczego zaznaczam moimi ulubionymi? Ze względu na to, że na iPhone'a jest tyle trików, różnych haków, że można było o tym w zasadzie książki pisać. Natomiast ja w dzisiejszym filmie wybrałem dla Was takie zestawienie tych najbardziej praktycznych, tych, z których ja najczęściej korzystam i myślę, że Wam też się przydadzą. Także jeśli chcecie się dowiedzieć, co na takim iPhone'ie można robić szybciej albo bardziej efektywnie, no to to wideo jest dla Was. Myślę, że czymś Was zaskoczę. A jeśli Wam się spodoba, to będzie mi bardzo miło, jak zostawicie łapkę w górę oraz zasubskrybujecie mój kanał, aby być po prostu na bieżąco. Natomiast sam ten materiał zaczynamy bardziej od porady, aniżeli od samego jakiegoś lifehacka, trika, ze względu na to, że chciałbym Wam zaprezentować aplikację NordVPN, która jest również partnerem dzisiejszego filmu, ze względu na to, że ona, a raczej jej używanie pomaga podnieść poziom bezpieczeństwa czy anonimowości w sieci w momencie, w którym przeglądacie sobie taki internet na przykład z iPhone'a, chociaż tutaj akurat aplikacja jest uniwersalna i dostępna na wszystkie systemy. Tak naprawdę w aplikacji NordVPN macie możliwość połączenia się z kilkoma tysiącami serwerów na całym świecie, dzięki czemu możecie zmieniać geolokację i również korzystać z benefitów, które z tego wynikają, jak choćby mieć dostęp do usług czy do różnych stron, które w Polsce na przykład nie działają. Ale też z drugiej strony możecie sobie na przykład tutaj włączyć dodatkową ochronę Threat Protection, która polega na tym, że aplikacja sama blokuje i też wskazuje na strony, które mogą zawierać szkodliwe oprogramowanie albo wręcz pliki, które chcecie pobrać. Że ja sam VPN-ów, w tym NordVPN-a, używam od dobrych kilkunastu, kilkudziesięciu miesięcy. To naprawdę działa, ale polecam Wam przetestować to na własnej skórze, a jest o tyle fajna akcja, że możecie testować te aplikacje przez 30 dni i jak tylko Wam się coś nie spodoba, to NordVPN Wam odda pieniądze, a mój promocyjny link z kodem rabatowym jest oczywiście w opisie tego filmu, więc tam zachęcam, abyście wpadali. No a ja tymczasem przechodzę już do trików, mam nadzieję, że spodobają Wam się, a raczej przydadzą w codziennym użytkowaniu. I zaczynamy od funkcji, która szczególnie może Wam się przydać podczas nadchodzących wakacji, a mianowicie jak będziecie chcieli nagrać sobie jakiś film, to wystarczy, że otworzycie aplikację aparatu, puścicie sobie w tle jakąś muzykę, na przykład centrum sterowania, i zaczniecie normalnie nagrywać, dzięki czemu ten dźwięk, który wcześniej puściliście, będzie jako tło. Normalnie w czasie nagrywania poprzez aplikację wideo nie moglibyście tego zrobić, a jak widzicie tutaj normalnie ten dźwięk się rejestruje. Natomiast jak już mówimy o samych zdjęciach czy filmach, powiedzmy chcecie sobie przeglądać waszą galerię i jedziecie na samą górę, to zamiast to wszystko scrollować, wystarczy, że klikniecie sobie w górną belkę i tak samo jest w przypadku kliknięcia w ikonkę biblioteki, ze względu na to, że wtedy automatycznie zjedziecie na sam dół. Natomiast jeśli z kolei chcielibyście ukryć jakieś zdjęcie przed kimś, to pamiętajcie, że w ustawieniach możecie oczywiście sobie włączyć folder ukryte, a następnie jak nawet nie chcecie go mieć pokazanego, a jakieś zdjęcia sobie tam schowacie, to polecam Wam po prostu po wszystkim skasować te opcje jakby z ustawień i ukryć faktycznie już cały ten album, przez co nie będziecie mieć go nawet pokazanego. No i na marginesie tutaj dodam, dla tych mniej zaawansowanych użytkowników, odnosząc się do tej poprzedniej wskazówki, jeśli scrollujecie sobie jakąś stronę, to też na niej wystarczy kliknąć w górną belkę Natomiast jeśli powiedzmy chcecie sobie zrobić screenshota całej strony, a nie tylko jednego jakby ekranu, to również możecie to w prosty sposób zrobić. W tej sytuacji, jeśli zrobicie sobie screenshota, wystarczy, że go klikniecie, a następnie zamiast jednego ekranu wybierzecie opcję całą stronę, dzięki czemu już nie musicie robić bardzo dużo poszczególnych screenshotów, aby całość zeskrolować, tylko w ten prosty sposób będziecie mieć ją zapisaną w formie jakby jednego zdjęcia. Choć swoją drogą tutaj zamiast zrobić klasyczny screenshot za pomocą tych dwóch przycisków, powinienem kliknąć z tyłu i wyzwolić screenshot, który jest również tutaj zaprogramowany i pewnie część z Was o tym wie, że możecie go w prosty sposób sobie wyzwolić. A mianowicie wystarczy, że wejdziecie w ustawienie dotyku, a następnie zaznaczycie, aby dwukrotne stuknięcie wyzwalało właśnie opcję zrzutu ekranu, przez co będąc w zasadzie w dowolnym miejscu w systemie, klikając dwa razy z tyłu, będziecie mogli wywołać screenshota, zamiast tutaj robić tę kombinację. A kończąc wątek samego Safari, niektórzy nie wiedzą, że zamiast usuwać poszczególne karty, wystarczy tak naprawdę przytrzymać ikonkę i tutaj wyskoczy Wam menu, w którym będziecie mogli naraz zamknąć te wszystkie karty, więc też warto o tym pamiętać, aby się po prostu nie męczyć. Natomiast jak się okaże, że zamknęliście strony, których tak naprawdę nie chcieliście zamknąć, to nic straconego, wystarczy przytrzymać ten plusik i tutaj pokażą Wam się strony, które były ostatnio zamknięte i które możecie z powrotem otworzyć. No i swoją drogą, jak już będziecie w samych ustawieniach dostępności, to warto tutaj zjechać do zakładki dźwięk wizualne i zaznaczyć opcję, aby wasza dioda zaczęła migać w momencie dostania jakiegoś powiadomienia czy wiadomości, abyście mogli szybciej znaleźć telefon i po niego sięgnąć. W codziennym użytkowaniu podczas na przykład odpisywania na jakieś wiadomości albo tworzeniu jakichś notatek może Wam się też przydać funkcja szybszego wprowadzania tekstu, a mianowicie tworzenia sobie automatycznych skrótów, które pod danymi frazami będą Wam zastępować konkretne jakby literki. Jak widzicie, w prosty sposób wprowadzając tu poszczególne tak naprawdę znaki czy jakieś symbole danych słów, możecie przyspieszyć to, co będziecie chcieli tak naprawdę napisać. I powiem Wam, że to jest naprawdę przydatne, jak zapamiętacie te wszystkie rzeczy, które sobie tutaj wprowadziliście, a mianowicie w klawiaturze możecie użyć opcji zastępowania tekstu i pod konkretnymi jakby frazami, skrótami będą pojawiać się konkretne słowa, czy całe nawet zdania. W związku z tym, zapamiętując poszczególne te symbole, możecie od razu sobie wpisywać konkretne jakby całe słowo. Tutaj Wam na marginesie jeszcze powiem, że polecam od razu sobie uzupełnić listę emoji, ze względu na to, że w ten prosty sposób będziecie mogli wtedy zastępować te znakowe buźki poprzez faktyczne emoji. A mówiąc na początku o samym aparacie, nie wspomniałem Wam o tym, że domyślna aplikacja aparatu ma też wbudowany czytnik kodów, w związku z tym nie musicie nic pobierać, tylko wystarczy, że w ten prosty sposób od razu sobie gdzieś przejdziecie. Chociaż jak widzicie, akurat tutaj się nie udało, bo ta strona jest uszkodzona, ale to akurat tutaj jest taki przypadek. I od razu może też podpowiem tym mniej wtajemniczonym osobom, nie jest to może stricte trik, ale wiele osób pyta o to, jak robić zdjęcia bez odbicia lustrzanego, dzięki czemu możecie sobie to w prosty sposób w ustawieniach aparatu wyłączyć. Natomiast jeśli chodzi o triki na głównym ekranie, to jednym z moich bardziej ulubionych jest ten, dzięki któremu możemy w prosty sposób przenosić bardzo dużą ilość aplikacji tak naprawdę za jednym razem. Jak widzicie, przeciągacie jedną aplikację na dół, a następnie później wszystkie możecie sobie przenieść na kolejną stronę, przez co tak naprawdę oszczędzicie bardzo dużo czasu. Natomiast jeśli by się okazało, że na przykład te ikonki chcecie ukryć, ale nie usuwać, to wystarczy, że sobie wejdziecie w ten symbol trzech kropek, a następnie odznaczycie ten ekran, przez co on tak naprawdę zniknie, nie będzie tutaj dostępny, ale oczywiście wasze aplikacje pozostaną i nic się nie usunie, będziecie mieć do nich cały czas dostęp, tylko po prostu nie będą widoczne. Także jak dajecie komuś swój telefon i nie chcecie, żeby widział jakieś konkretne aplikacje, które macie zainstalowane, to możecie w ten sposób to ukryć, a jeśli w ogóle byście chcieli ukryć przed nim jakąś zawartość albo dać mu dostęp jedynie do konkretnej rzeczy, na przykład do przeglądania tylko internetu, to polecam Wam w ustawieniach znaleźć dostęp nadzorowany i będziecie mieli tutaj zakładkę, dzięki której będziecie mogli sobie go włączyć. Musicie tylko ustalić kod. A następnie jak będziecie go chcieli włączyć właśnie na przykład w przeglądarce internetowej, to wystarczy, klikniecie 3 razy i podstawi Wam się dostęp nadzorowany. On się teraz włączył i nie będzie sposobu bez podania kodu, aby wyjść z tej aplikacji i na przykład zacząć Wam grzebać w telefonie. Także mocno polecam wykorzystywać ten trik, bo nie będziecie musieli stać nad daną osobą, jak jej dacie telefon, tylko w prosty sposób będziecie mieć nad tym kontrolę. Jak będziecie chcieli z tego wyjść, to oczywiście musicie podać Wasz kod. No i mówiąc o bardziej efektywnym korzystaniu z samych aplikacji, warto też wspomnieć o tym, że jak na przykład chcecie szybciej wchodzić na Chroma i ma być to Wasza domyślna przeglądarka, to wystarczy, że w ustawieniach zjedziecie sobie do zakładki z daną aplikacją, chodzi o Chroma oczywiście, i zaznaczycie, że domyślną przeglądarką ma być właśnie Chrome, dzięki czemu przy ładowaniu jakiejś nowej strony, gdzieś na przykład w jakimś linku, będzie oczywiście od razu otwierała się przeglądarka googlowska. A inną kapitalną opcją, która szczególnie może Wam się przydać, jak na przykład pracujecie sobie w domu gdzieś tam na słuchawkach i macie puszczoną muzykę i na przykład nie słyszycie, czy ktoś do Was puka, czy ktoś do Was przychodzi, jest włączenie sobie w opcjach dostępności tego, aby Wasz iPhone na przykład rozpoznawał dzwonek do drzwi albo na przykład pukanie w drzwi, przez co Wy tak naprawdę dostaniecie powiadomienie w momencie, w którym właśnie ktoś do Was przyjdzie i zacznie dzwonić. Czasami się tak zdarza, że jesteście na słuchawkach i tego nie słyszycie, więc ta funkcja Wam w tym pomoże. Warto też pamiętać, że wraz z iOS 15 mamy możliwość szybkiego przenoszenia na przykład czy to zdjęć, tekstów czy linków do chociażby notatek czy wiadomości, przez co nie musicie już zapisywać najpierw obrazów w galerii, a później go wklejać, tylko w ten prosty sposób jesteście w stanie tak naprawdę skopiować dowolną rzecz. Choć tak jak Wam mówię, to nie ogranicza się jedynie do kopiowania obrazków, ze względu na to, że możecie wejść i na przykład sobie skopiować linka, przytrzymujecie go tutaj z boku, wchodzicie w konkretną notatkę i od razu będzie też skopiowany. Natomiast jeśli z kolei dłużej przytrzymacie sobie dane słowo, bo na przykład nie umiecie w coś tam trafić, to pojawi Wam się lupa i będziecie mogli idealnie trafić w daną literkę i na przykład ją usunąć. No i na koniec został jeszcze jeden bardzo ważny trik, a mianowicie rzeczą, która szczególnie może Wam się przydać podczas na przykład jakichś wakacyjnych podróży, kiedy korzystacie z jakiejś zagranicznej karty, jest to, że ograniczycie sobie dane, a mianowicie wchodzicie tutaj w Opcje danych komórkowych i zaznaczacie, żeby tryb danych miał niski transfer danych, przez co będą wstrzymane m.in. aktualizacje poszczególnych aplikacji i to nie obciąży waszych gigabajtów, bo jak wiadomo za granicą ten transfer jest jak najbardziej ograniczony, więc również warto o tym pamiętać, aby później nie przejmować się cały czas tym i nie wyłączać za każdym razem na przykład z centrum sterowania tych danych transmisji komórkowych. Natomiast ogólnie w tym centrum sterowania dużo rzeczy można wyzwalać tym dłuższym przetrzymaniem, możecie zmieniać, regulować siłę natężenia światła, możecie też w szybki sposób ustawiać na przykład timer, czy na przykład szybko skopiować ostatni wynik w kalkulatorze. A tutaj na marginesie warto pamiętać o tym, że jak wprowadzacie jakąś dużą cyfrę i na przykład mnożycie coś jeszcze i pomylicie się w ostatniej, to zamiast kasować od razu całą frazę, to wystarczy, że tą ostatnią cyfrę pociągniecie i tak naprawdę tylko ta końcowa cyfra Wam się zje. I to w zasadzie tyle. Mam nadzieję, że triki Wam się spodobały, a przede wszystkim będziecie z nich korzystać. Wiadomo, że na początku możecie ich wszystkich nie zapamiętać, więc nie wiem, może warto sobie zapisać gdzieś te wideo i ewentualnie odtwarzać, tak aby regularnie później korzystać z nich, aż nam to wejdzie jakby w krew, bo powiem Wam, że z tej perspektywy kilku, a w zasadzie nawet kilkunastu lat, odkąd użytkuję iOS-a, naprawdę niektóre gesty, niektóre takie skróty, triki utrwalają się i bardzo przyspieszają później działanie z samym telefonem, więc warto to robić. Natomiast warto również pamiętać i dlatego Wam o tym też przypominam, że możecie sobie skorzystać z mojego kodu rabatowego na pobranie aplikacji NordVPN, która również podkręca bezpieczeństwo i anonimowość w sieci w momencie, w którym surfujecie sobie gdzieś tam po internecie. Ale tak jak Wam mówiłem, to co najważniejsze w tej aplikacji, oprócz wszystkich dodatkowych funkcji i tego, że macie możliwość korzystania tutaj z kilku tysięcy serwerów na całym świecie, to to, że możecie ją wypróbować totalnie za darmo, bo jak Wam się nie spodoba przez 30 dni, to możecie ją zwrócić i NordVPN odda Wam całe pieniądze. W związku z tym, jeśli chcielibyście to zrobić, to link macie w opisie tego filmu, a ode mnie to już by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!